Koncert noworoczny w Cisku to już tradycja, która wróciła w tym roku po pandemicznej przerwie. Na scenie zaprezentowały się wszystkie sekcje działające przy Gminnym Ośrodku Kultury.
W taki muzyczny sposób chcemy rozpocząć ten nowy rok i wnieść w niego e, radość. E, w tych trudnych czasach to jest bardzo ważne. Chcemy to zrobić, próbujemy to zrobić, staramy się e, jak tylko możemy, żeby tą radość wnieść w życie mieszkańców gminy Cisek.
Takie występy to okazja do zaprezentowania się sekcji szerokiej publiczności, ale także do lepszego poznania się i integracji.
Przygotowaliśmy układ na dzisiejszy konkurs, który jest mistrzowskim układem, ponieważ występowały dziewczyny na Mistrzostwach Polski z tym układem, jak również świąteczny jeden krótki utwór z pomponem. To jest grupa, która miała drugie miejsce na Mistrzostwach Świata w poprzednich latach, co roku. Właściwie rok w rok miała drugie miejsce na Mistrzostwa Polski, a na Mistrzostwach Świata miała, zdaje się, czwarte miejsce, które no, była w kategorii od kadetek do seniorek, a więc myślę, że to jest ogromny sukces dla dziewczynek.
Ten występ jest dla nas wyjątkowy, ponieważ jest naszym pierwszym występem, jeśli chodzi o sekcję, która tutaj działa, sekcję wokalną, i przygotowaliśmy na dzisiaj dwa utwory. Będzie to Pastorałka Gore Gwiazda Jezusowi oraz piosenka Zaśnieżone Miasta.
Ludzie mogą wyjść z domu i orkiestra ma dla kogo zagrać i pokazać to, co przygotowywała przez ten czas, ma to komu zaprezentować.
To jest na pewno wielka próba, bo to jest pierwszy występ w ogóle tej e, sekcji. I no, jest też stresik, wiadomo, będą wszyscy patrzeć, rodzice, znajomi.
Podczas występów zaprezentowało się ognisko muzyczne, Gminna Orkiestra Dęta, sekcja taneczna, wokalna i mażoretki. Nowy dwa tysiące dwudziesty drugi rok jest okazją do organizacji koncertów, ale także składania życzeń noworocznych.
Z okazji Nowego Roku przede wszystkim chciałbym życzyć mieszkańcom zdrowia, normalności, spełnienia swoich pasji, tak jak właśnie wykonują tutaj e, młodzi adepci za nami.